Krasnoludy, kolejna prastara rasa występująca w wiedźmińskim uniwersum, tym razem charakteryzująca się niskim wzrostem i długimi brodami, przynajmniej w porównaniu do ludzi i elfów, oraz honorem, walecznością czy wesołością. Zapraszam do oglądania.
Dlaczego wy, krasnoludy, walczycie dla Saski?
Gdybym miał smykałkę do interesów, kto wie, może siedziałbym teraz na życi, we własnym zajeździe i srał na tę wojenkę. <laughs> Ale co ja umiem? Robić toporem, od co? A jak mogą mnie zabić, to wolę wiedzieć, za co nadstawiam karku.
Baba zbzikowana jest, prawda? Gotowa plunąć w twarz samemu cesarzowi. Ale przyznać trzeba, że wie, co to wojaczka i psia mać słusznie prawi. Wolne Vergen! Nieważne, czy jesteś krasnolud, człowiek, czy elf parszywy.
Krasnoludy przybyły na kontynent znany nam z Wiedźmina prędzej niż elfy czy ludzie, lecz prawdopodobnie później niż gnomy czy niziołki. Są od ludzi lepiej zbudowani, co sprawia oczywiście, że są silniejsi i wytrzymalsi. Wzrostem dorosły krasnolud sięga ludzkiemu mężczyźnie do piersi i noszą oni zazwyczaj brody, których długość jest wyznacznikiem wieku posiadacza. Są nieco grubiańscy, lecz również weseli i serdeczni. Czuli na punkcie własnego honoru oraz czuli na punkcie krasnoludzkich kobiet. Są świetnymi żołnierzami i urodzonymi piechurami, gdyż potrafią o własnych nogach przejść w ciągu jednego dnia taki sam dystans co człowiek na koniu i to jeszcze z bagażem. Oprócz tego są znakomitymi rzemieślnikami i mają smykałkę do interesów. Przedstawiciel ich rasy jest przecież właścicielem największego banku, jaki znamy w uniwersum.
Czego?
Witaj, krasnoludzie.
Od razu krasnoludzie. Od pierwszego słowa segregacja rasowa.
Jak mam się do ciebie zwracać?
Jesteś taki jak wszyscy, jak to całe cholerne miasto. Wyzima. Wszystko dla ludzi, nic dla nas.
Nie jestem mieszkańcem Wyzimy ani człowiekiem.
Kim w takim razie jesteś?
Jestem wiedźminem, mutantem.
A, to przepraszam. Sądziłem, że jednym z tych wyzimskich sukinsynów. Nazywam się Golan Vivaldi. Mój szacowny kuzyn z Novigradu, Wim Vivaldi, miał okazję poznać Wiedźmina. Ponoć zajmował się windykacją.
Ich ziemią, na której mieszkają wraz z gnomami, jest Mahakam, gdzie znajdują się liczne kopalnie, huty czy zakłady metalurgiczne. Mahakam jest największym eksporterem żelaza i wytworów żelaznych do państw północnych oraz Nilfgaardu, a broń wytwarzana z ich żelaza i przez krasnoludów uważana jest za jedną z najlepszych na świecie. W Mahakamie właśnie, dokładniej pod górą Karbon, wytwarzane są wiedźmińskie miecze. Bezpośrednią władzę w Mahakamie sprawuje krasnolud Brower Hook, który słynie ze swego konserwatyzmu i tradycjonalizmu, przez co wiele krasnoludów za nim nie przepada. Oprócz tego muszę dodać, że teoretycznym zwierzchnikiem Mahakamu jest król Foltest, lecz w praktyce król Temerii nie posiada tam władzy, gdyż na wszelkie próby mieszania się w sprawę Mahakamu krasnoludy grożą wstrzymaniem dostaw żelaza oraz zalaniem kopalni.
Następnym razem nogi z dupy powyrywam i wsadzę w żyć, aż wam gębą wyjdą.
Z takich dodatkowych informacji muszę dodać, że podczas wojny z Nilfgaardem krasnoludy z Mahakamu utworzyły ochotniczy chów mahakamski, a owa jednostka bojowa toczyła walki na najniebezpieczniejszych polach. Od Zoltana dowiedzieliśmy się, że Mahakam jest jedynym państwem, który nie musi obawiać się ataku ze strony Nilfgaardu, ponieważ zalaliby po prostu swoje kopalnie i przenieśli się w inne miejsce. I wygląda na to, że gdy w Wiedźminie trzecim toczy się wojna z Czarnymi, Mahakam nie został tknięty, a dowodem na to może być mapka pod koniec Wiedźmina II. Krasnolud osiąga dojrzałość, gdy jego broda dosięga pasa i jest to wiek około 55 lat. Technologia wyrobu mieczy krasnoludów w rzeczywistości przypomina proces wytwarzania japońskich katan. Mimo iż krasnoludom zdecydowanie łatwiej jest asymilować się z ludźmi niż elfom, część ich młodzieży dołącza do Scoia'tael. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, dołączania do grupy Wilki Geralta na Facebooku oraz na Discorda. Do usłyszenia, cześć!